Cześć, witam Was serdecznie. Z dzisiejszego odcinka dowiecie się o tym, jak wygląda obecna sytuacja kredytowa, jak zmieniła się w ogóle rzeczywistość pozyskiwania finansowania w Polsce, jak obniżyć raty kredytów i w ogóle jak się zachowywać w tej sytuacji, w której jesteśmy. Moim gościem jest Patryk Szczabel, który jest inwestorem, który jest człowiekiem, który żyje finansami. Jest to gość, którego poznałem na ASBiRO i którego utożsamiam z taką naprawdę konkretną wiedzą na temat finansów. Bardzo mi Ciebie, Patryku, miło tutaj widzieć. Ja nazywam się Paweł Korycki, sprzedajfirmę.com i z ramienia ASBiRO goszczę tutaj tego naszego wspaniałego gościa.
Jeżeli interesuje Cię świat biznesu, chcesz rozwinąć swoją firmę, to kliknij koniecznie subskrybuj po to, żeby być na bieżąco i żeby uczyć się nowych rzeczy prosto od praktyków na naszym kanale.
Witaj, witaj Pawle, dziękuję za zaproszenie.
Cześć Patryku. Słuchaj, sytuacja się zmienia bardzo dynamicznie i niedawno, pamiętam, wrzucałeś nawet takie posty na Facebooku, w których pokazywałeś, że raty kredytu są wręcz na, w cudzysłowie, lichwiarskim poziomie. Znaczy oprocentowanie kredytu jest na wręcz lichwiarskim poziomie. Powiedz mi, jak teraz ta rzeczywistość kredytowa wygląda? Jak się zmieniła ostatnio?
Rzeczywistość kredytowa dla ludzi, którzy mają zobowiązania kredytowe, obecnie jest bardzo trudna, ponieważ o ile jeszcze rok temu średni koszt w budżecie domowym obsługi kredytu to było około 40, 45, 50% dla takiego średniego gospodarstwa domowego w Polsce, to w tej chwili to są wartości na poziomie około 80%, czyli gospodarstwa domowe przeznaczają 80% swoich dochodów na to, żeby spłacać i obsługiwać to zobowiązanie kredytowe za zaciągnięte kredyty hipoteczne. Jest to bardzo trudna sytuacja dla tych rodzin, którzy właśnie w oparciu o słowa pana profesora Glapińskiego, szefa NBP-u, w oparciu o jego słowa i zaufanie do tego, co on mówił, że raty kredytów nie wzrosną i że nie mają się czego obawiać. Zaciągali ludzie te zobowiązania. No i dzisiaj są w trudnej sytuacji. Takich ludzi warto mieć na uwadze, że 1/4 wszystkich kredytów hipotecznych została zaciągnięta w okresie ultra niskich stóp procentowych. To był ten taki wąski przedział czasu pokowidowy, około półtora roku, kiedy udzielono takich kredytów na ponad 100 miliardów złotych.
Mhm. W ostatnim czasie.
Tak. W tamtym roku, jak mieliśmy tutaj seminarium, to był okres, kiedy tu rozmawiałem w kuluarach, mieliśmy co miesiąc udzielany kredytów na około 8,5 miliarda złotych miesięcznie. To były astronomiczne wartości, to były rekordowe wartości. To powodowało oczywiście zawirowania na rynku w takiej postaci, że bardzo mocno drożały materiały budowlane, bo coraz więcej ludzi chciało kupić te dachówki, te rury kanalizacyjne. A w tej chwili na przykład jeden z producentów, którego znam, rur kanalizacyjnych, te, które się układa w fundamentach na początku budowy, ma 90% spadku sprzedaży.
Czyli jesteśmy w odwrocie tego trendu wzrostowego. Jest w chwili obecnej dekoniunktura w branży budowlanej, spowodowana właśnie tym, że kredyty są bardzo drogie, są niedostępne, bo na przykład jeżeli w tamtym roku, jeżeli była rodzina 2+1, czyli mąż, żona zarabiali średnią krajową mniej więcej 4300 na rękę, a łącznie mieli w gospodarstwie domowym 8600 i mieli jedno dziecko, to mogli liczyć na taki kredyt w banku na 700 tysięcy.
Mhm.
Czyli w takiej Warszawie tutaj mogli kupić takie mieszkanie o wielkości około 60 metrów kwadratowych. W chwili obecnej mają zdolność na około 380 tysięcy. Czyli nie są w stanie kupić mieszkania dwupokojowego.
Połowę.
Najczęściej to jest to po prostu kawalerka z większym pokojem. I tak ta sytuacja się zmieniła, że w chwili obecnej te wszystkie lokale, które są większe, które domy, które kosztują powyżej pół miliona, 600, 800 tysięcy, są niesprzedawalne. Bo żeby kupić taki dom o wartości 800 tysięcy złotych, trzeba mieć dochody około 15 tysięcy złotych netto miesięcznie w gospodarstwie domowym, a 15 tysięcy złotych, jeżeli ktoś zarabiał, czy zarabia, to najczęściej oprócz tego, że chce zaciągnąć kredyt na nową nieruchomość, na mieszkanie czy dom, to najczęściej on ma jakieś raty leasingów jeszcze, tak, bo nie jeździ samochodem niższej klasy, tylko marka najczęściej to jest premium, płaci za wynajem tego samochodu, więc tak naprawdę realnie patrząc na sytuację, taka osoba musi jeszcze więcej zarabiać, żeby mieć zdolność na uzyskanie takiego kredytu.
Mhm.
A warto też wspomnieć, że od 1 kwietnia tego roku zmieniły się całkowicie zasady udzielania kredytów przez banki. Zasady się zmieniły w ten sposób, że bank wylicza zdolność kredytową potencjalnego klienta bankowego w oparciu o podwyższoną stopę procentową. Polega to na tym, że nie bierze tylko i wyłącznie suchego WIBOR-u plus marża banku, tylko dolicza sztucznie 5% do tego WIBOR-u i w oparciu o tą zawyżoną, podwyższony wskaźnik procentowy oblicza zdolność takiego klienta. Czyli w chwili obecnej, jak ktoś się udaje do banku, to wyliczana jest jego zdolność kredytowa na kredyt w oparciu o stopę procentową około 13% w skali roku. To jest bardzo dużo w chwili obecnej przy kredycie hipotecznym.
I to przy kredycie hipotecznym.
Więc w oparciu
Ja pamiętam, jak sobie liczyłem i że 7% to jest dużo przy kredycie hipotecznym.
w tamtym roku nawet 5% to było dużo, ponieważ były umowy kredytowe zawierane. <laughs> Mój notariusz często, z którym współpracuję, często się dziwił, jak to możliwe, że bank udziela że dzisiaj właśnie podpisał umowę z jednym z banków komercyjnych, gdzie oprocentowanie brutto w umowie wynosiło 2,2%. Ja mu wtedy mówiłem, jeszcze trochę, to było w sierpniu tamtego roku, poczekajmy, zaraz, zaraz to się zmieni, na dłuższą metę to nie jest do utrzymania. Nie są do utrzymania takie warunki. No i się zmieniło. Ten, ktoś w tamtym roku zaciągnął taki kredyt na 2,2%, miał 2% marży w umowie dla banku plus WIBOR 0,2%, to w chwili obecnej WIBOR jest na poziomie 7% plus marża 2%, to już jest 9%. I takiej osobie rata kredytu wzrosła, jeżeli to jest kupione mieszkanie na przykład w Warszawie 50 metrów, to ile w tamtym roku miał taką ratę kredytu na poziomie około 2700 zł, to teraz już jest ponad 5.
Mhm.
I trzeba brać pod uwagę, że połowa transakcji na rynku na przykład warszawskim to były inwestycje spekulacyjne. Czyli ludzie, którzy kupowali mieszkania nie po to, żeby w nich mieszkać, tylko po to, żeby poczekać pół roku, nawet nie remontować, nie robić łazienki, nie robić kuchni, nie wyposażać tego mieszkania, tylko poczekać i sprzedać. Albo to robili w postaci na rynek, z przeznaczeniem na rynek najmu, czyli chcieli po prostu czerpać dochody z najmu. Tylko wątpię, że taka osoba, która kupiła taki lokal mieszkalny z ratą początkowo 2700 zł, dzisiaj jest w stanie zaproponować cenę najmu za takie mieszkanie ponad 6000, tak, żeby zapłacić ratę, tak, która pokryje koszty kredytu plus czynsz administracyjny.
Która pokryje koszty kredytu.
Więc rynek najmu za chwilkę się na pewno w jakiś sposób też zmieni. Dużo inwestorów będzie musiało siłą rzeczy wycofać się z takich inwestycji. Po prostu te lokale pójdą na rynek, zaleją rynek sprzedaży. Już w tej chwili bardzo mocno rośnie liczba ofert sprzedaży. Na jednym z popularnych portali OLX liczba ofert mieszkań na sprzedaż 30 marca wynosiła 40 tysięcy sztuk. 9 dni później, czyli przedwczoraj, liczba takich ofert wynosiła już 42 tysiące. W zasadzie podwoiła się w ogóle sama liczba ofert lokali w ciągu ostatnich 3 miesięcy.
Mhm.
Jeżeli te lokale, które były kupowane inwestycyjnie, też zaleją ten rynek ogłoszeń, to automatycznie te ceny transakcyjne bardzo mocno pójdą w dół. Na początku ofertowe, a potem też mocno też transakcyjne.
No bo najpierw będą, wiesz, cena marzeniowa będzie, ludzie będą chcieli odzyskać co się da, nie będzie się sprzedawało i będzie korekta.
Ale już w tej chwili znajomy wczoraj do mnie dzwonił, gdzie od 3 miesięcy oglądał jedno z mieszkań, które chciał kupić, był zainteresowany i początkowa oferta była 349 tysięcy złotych i przez jakiś czas co miesiąc dzwonił, pytał, czy cena ulega zmianie. Zauważał, że cena szła w dół od początku. Było 340, potem 320, 300 tysięcy. W końcu przyjechał do tych kupujących i powiedział, że ma gotówkę, wykłada 270 tysięcy na stół. Oczywiście sprzedawca go wyśmiał, powiedział, że takie pieniądze to absolutnie nie jest zainteresowany, że to nie są pieniądze, które by zaspokoiły jego oczekiwania. Jednak nie minęło pół godziny, kiedy oddzwonił do tego mojego kolegi i powiedział, że w sumie to teraz jest trudna sytuacja, klienci kredytowi nie mogą dostać kredytu, w sumie, a jak pan ma gotówkę, to w sumie ja się zgodzę na to, żeby taki lokal panu sprzedać. Więc kupił 20%, to jest ważne, istotne, 20% poniżej ceny tej pierwotnej, tej ofertowej, która była.
Niesamowite.
Akurat znam ten rynek o tyle, że w tym mieście, w którym akurat ten kolega to mieszkanie kupił, znam ten rynek, ponieważ ja rok temu na szczycie tej bańki sprzedawałem lokale mieszkalne, te, które miałem, właśnie przewidując te turbulencje na rynku, Zachęcałem. Mówiłem też o tym, że warto teraz na tej górce sprzedać, ponieważ jest duży popyt, ceny transakcyjne są wysokie, jest dostępność finansowania ze strony kupujących i w dobrym momencie podjąłem tę decyzję i wyprzedałem ten lokal i okazuje się, że jak przeanalizowałem sytuację, to kwota, którą uzyskał mój kolega, była dużo niższa od tej kwoty, którą ja dostałem rok temu. Także ceny nieruchomości, o ile ofertowe ceny nieruchomości są wysokie i to ceny transakcyjne już są poniżej tych cen, które były rok temu. Na pewno
Patryk, a powiedz mi taką rzecz, wracając do tych pytań, bo to, co mówisz, jest super ważne, ale ludzie borykają się ze zbyt wysokimi ratami kredytu. Czy jest jakaś możliwość w ogóle obniżenia raty kredytu w tej chwili?
obniżyć raty kredytu takiego bankowego hipotecznego można jest to trudne, ale można to zrobić na kilka sposobów.
Mhm.
Przede wszystkim można nadpłacić część kredytu. Jeżeli mamy możliwość, mamy jakieś zasoby, mamy jakieś środki, to możemy zawnioskować do banku o przeliczenie na nowo raty kredytu w oparciu o nadpłatę. Czyli jeżeli mamy taki kredyt na 500 000 złotych i nadpłacimy jakąś tam część, bank na nowo przeliczy harmonogram i rata będzie stosunkowo niższa. To jest jedna z metod. Oczywiście nie dla wszystkich, bo nie każdy być może ma takie zasoby, żeby nadpłacić 50 czy 100 czy 200 tysięcy złotych.
Wydaje mi się, że większość nie ma jednak, nie?
Większość niestety nie ma. Druga opcja to jest jakaś refinansowanie tego kredytu, czyli można przenieść kredyt z banku jednego do drugiego. Banki teraz mają dużo niższe marże, więc jeżeli mamy kredyt z marżą 2% czy 2,5%, to teraz jesteśmy w stanie uzyskać na przykład 1,7.
Mhm.
Przenosząc kredyt do innego banku, możemy obniżyć oprocentowanie o 0,5%. Banki chętnie refinansują kredyty z innych banków, da się to zrobić i takie transakcje są na rynku.
No tak, bo dla nich to jest zweryfikowany klient już.
Tak, dla nich to jest zweryfikowany klient. I w zasadzie to z takich opcji na obniżenie. Kolejna rzecz to możemy zawnioskować do banku o jakieś wakacje kredytowe, jakąś prolongatę. Banki mają tego typu rozwiązania w swoich ofertach. Można zatrzymać część raty, można zatrzymać część raty kapitałowej, czyli możemy przez pewien okres spłacać same odsetki. Przez to ta rata będzie niższa, ponieważ każda rata kredytu składa się z części odsetkowej i kapitałowej. Jeżeli byśmy wstrzymali spłatę tej części kapitałowej, to automatycznie ta rata nam maleje tylko do tej części odsetkowej, ona będzie dużo niższa.
Mhm.
I w ten sposób w tych trudnych czasach takie osoby będą w stanie przetrwać. Więc w zasadzie więcej rozwiązań niestety nie mam, poza tym, że ktoś po prostu musiałby znaleźć dodatkową pracę i więcej zarabiać, żeby obsługiwać to zobowiązanie. Nie jest to rada może trafiona, no ale jeżeli Jeżeli ktoś niestety zapakował się w kredyt pod korek, pod korek mam rozumieć, to jest to, że nie przewidział sytuacji takiej, że stopy procentowe mogą pójść do góry i brał kredyt pod maksymalne swoje możliwości finansowe, no to dzisiaj niestety musi ponieść tego typu konsekwencje, że musi ograniczać swoją konsumpcję. Już w tej chwili widać ograniczenie konsumpcji przez właśnie wzrost rat kredytowych, a warto wspomnieć, że 16 milionów Polaków ma kredyty, jakiekolwiek kredyty, 4 miliony Polaków ma kredyty hipoteczne. Już widzimy na rynku, że na przykład teraz to mamy bardzo dużo, 40% wolnych pokoi hotelowych, nie ma obłożeń.
Gdzie to w zeszłym roku, jak próbowałeś zarezerwować coś, to było już niemożliwe.
Było niemożliwe. Pamiętam, jak ja jechałem na wakacje nad morze, dzwoniłem 2 tygodnie wcześniej, nie było żaden termin, żadnej możliwości znalezienia jakiegokolwiek noclegu, a że w ostatnim momencie się tym zainteresowałem, to nocowaliśmy 30 km od morza, gdzie cokolwiek było. W chwili obecnej można sobie wejść, zamówić. Tak samo było na majówkę. Widać, że popyt konsumencki bardzo mocno spada, spada sprzedaż dóbr trwałego użytku w tej chwili, czyli pralek, lodówek, telewizorów. Ale tak naprawdę o to też chodziło. Jeżeli posłuchalibyśmy pana Glapińskiego, szefa NBP-u z października, to on wyraźnie o tym mówił, że jest koniunktura rozgrzana, ich celem jest maksymalne wychłodzenie rynku kredytów hipotecznych, maksymalne wychłodzenie koniunktury.
Mhm.
Więc każdy przedsiębiorca, który powinien słuchać pana, przynajmniej tych konferencji, widzieć, co się dzieje, no i odpowiednio podejmować decyzje. Więc jeżeli ktoś w lutym na przykład zatowarował się na stal i kupił tej stali bardzo dużo, licząc na to, że będzie dobrze, no to to jest podstawowy błąd.
W ostatni tydzień stal spadła złotówkę.
Tak, w ostatni tydzień złotówkę i to był podstawowy błąd wynikający z działania takiego w oparciu o intuicję, o jakieś takie myślenie marzeniowe.
Mhm.
No niestety, przedsiębiorczość polega na tym, że trzeba analizować dane, słuchać, patrzeć, co się dzieje i podejmować rozsądne decyzje. Teraz bardzo dużo składów budowlanych ma nadmiernie wyposażone magazyny. Będą mieli problem ze sprzedażą tych drogich produktów. Sam znam takiego przedsiębiorcę, który ma skład budowlany, który zatowarował się w płyty OSB, które kupił w bardzo wysokiej cenie i teraz nie jest w stanie ich zhandlować, ponieważ musiałby po prostu dołożyć do interesu. Wszyscy już je mają taniej.
Patryk, a czy teraz wygrywają klienci, którzy wybrali stałe oprocentowanie kredytów, czy zmienne?
Ci, którzy, znam jedną taką osobę tutaj z ASBiRO,
Mhm.
która właśnie rozsądnie podeszła do tematu. Jak zawierała taką umowę kredytową 2 lata temu, to jest jedyna osoba, jaką znam, która zawarła umowę na stałe oprocentowanie. Dzisiaj ta osoba jest wygrana, ponieważ ma około 3% oprocentowanie kredytu, kiedy inni mają 9%. Jednak w chwili obecnej nie można dać takiej łatwej rady, czyli żeby ktoś zmienił w ogóle podpisał umowę na stałe, czy zmienił ze zmiennego na stałe.
Mhm.
Jest tak dużo zmiennych na rynkowych, sytuacja jest tak dynamiczna, tak rozwojowa. Mamy dużo interwencjonizmu państwowego. Nie wiem, jak będzie stosował kurs walutowy, jaka będzie inflacja i nie wiadomo, jak to będzie trwał długo cykl podwyżek stóp procentowych. W związku z tym, że mamy tak dużo niewiadomych, ciężko tutaj jakby coś zalecić, polecić jakieś rozwiązanie.
w tej kwestii. Daleki byłbym od dawania jakichś takich sugestii. Każdy musi sam niestety podjąć taką... Ja bym na pewno, jak zawierałbym 2 lata temu kredyt, na pewno nie podpisał umowy na zmienne oprocentowanie. A w chwili obecnej sam nie wiem, co zrobić i nawet pan Pietraszkiewicz, szef Związku Banków Polskich, jak dostał takie zapytanie, jak taka osoba, co taka osoba powinna zrobić, to też wstrzymał się od odpowiedzi. Uważam, że nieodpowiedzialne byłoby udzielanie odpowiedzi i dawanie komuś takiej rady, ponieważ to zależy, szczyt inflacji miał być na wiosnę, potem miał być w lato, teraz ma być pod koniec roku.
Mhm. Czyli to zależy.
Mówi się o tym teraz w Sopocie na konferencji finansowej, że przyszły rok też może być ekstremalnie wysoka inflacja, ponieważ te tarcze, jak pamiętamy, wprowadzono tarcze, przedłużyli teraz działanie tych tarcz na paliwo, mamy niższy VAT, one są obniżone ten VAT do października. Nie wiadomo, czy budżet finansów jest w bardzo kiepskiej sytuacji, czy będzie w stanie przedłużyć te tarcze. Jak wiemy, nawet nie zwaloryzowali jeszcze 500+, ponieważ nie ma środków na to. Minister finansów sam przyznał, że nie ma w tej chwili pieniędzy w budżecie. Budżet nie ma pieniędzy i sytuacja na pewno będzie trudna.
No, to powiem Ci to, co mówisz, wcale nie napawa optymizmem. Wręcz myślę, że będzie trudniej, no bo wydaje mi się, że ta sytuacja z kredytami spowoduje też recesję na rynku deweloperki i tworzenia nowych budynków, no bo to siłą rzeczy, jeśli nie będzie popytu, nie będzie podaży i odwrotnie, więc...
Tak, prezes Stowarzyszenia Deweloperów ostatnio w radiu miał taką audycję i mówił o tym, że na Białołęce, jak analizowali koszty budowy, koszty wybudowania budynku i sprzedaży, to koszty po ich stronie, koszty firmy wykonawstwa i materiałów to około 12,5 tysiąca złotych za metr kwadratowego.
Mhm.
I mówię, że w chwili obecnej nie ma sensu rozpoczynać takich budów, bo te budynki po 14 tysięcy z marżą nie będą w ogóle sprzedawane z metra. Nie będzie popytu, który by był w stanie odebrać te budynki i pokryć koszty tych deweloperów. Deweloperzy w chwili obecnej będą mieli bardzo trudny okres. Na pewno niezasadne jest rozpoczynanie teraz budów i liczenie na to, że to się szybko skończy, odwróci. Wstrzymałbym się w chwili obecnej.
Okej. Bardzo Ci dziękuję za Twoją konkretną wiedzę. Jestem pod wrażeniem, właściwie mógłbym tutaj z Tobą gadać jeszcze kilka godzin. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zapraszam do subskrypcji i dajcie lajka. Zachęcam Was też do zadawania pytań i dyskusji w komentarzach pod tym filmem. Dziękuję Ci, Patryku, i mam nadzieję do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.